Witam Państwa. Coraz częściej, coraz więcej otrzymuję różnego rodzaju pytań, które dotyczą działalności komorniczej, dotyczą zabezpieczeń kredytów, postępowania w tych sprawach, a które są często na styku, powiedziałbym, takiej no, trochę nieuczciwości, a w każdym bądź razie naruszają pewne zasady moralne. Proszę Państwa, ostatnio otrzymałem znowuż kilka pytań, które dotyczą prowadzenia działalności gospodarczej przez Polaków za granicą. Oczywiście wiąże się to także z kwestią dochodzenia roszczeń od kontrahentów zagranicznych. Otrzymałem pytania dotyczące upadłości konsumenckiej. To jest nowa instytucja, mało znana. Otrzymałem pytania dotyczące praw i obowiązków konkubentów, czyli to jest ten nieformalny związek małżeński osób, które w nim pozostają i z którego często rodzą się dzieci, są różne prawa majątkowe. O, pytacie Państwo także o ubezwłasnowolnienie osoby uzależnionej od alkoholu. Pytacie Państwo, jak już mówiłem, często o tą działalność gospodarczą Polaków prowadzoną za granicą. Nie jestem w stanie na te wszystkie pytania dzisiaj odpowiedzieć, ale chciałbym powiedzieć tak, że po, w następnym tygodniu będę się starał przedstawić Państwu zasady prawne prowadzenia działalności gospodarczej przez Polaków na terenie państw Unii Europejskiej. Dzisiaj natomiast na konkretne pytanie odpowiem, mianowicie o dochodzeniu roszczeń przez Polaków od kontrahentów zagranicznych. Z chwilą wejścia Polski do Unii Europejskiej, otwarcia rynków gospodarczych, dzisiaj mamy także rynki pracy otwarte z państwami Unii Europejskiej, z większością państw. Polacy wielokrotnie, prowadząc działalność gospodarczą, mają problemy ze ściągnięciem należnych im wynagrodzeń, opłat za faktury. Otóż możliwości tu takich jest kilka. Można prowadzić działalność gospodarczą na terenie kraju i wykonywać pewne czynności gospodarcze na zlecenie kontrahenta zagranicznego. Można budować domy, można dostarczać towary. Można też taką firmę założyć w Szwecji, w Danii lub w innym państwie Unii Europejskiej. Często firmy polskie wysyłają pracowników za granicę, którzy wykonują tam określone czynności. Kontrahenci, którzy dla nas, zagraniczni, którzy dla nas kiedyś no, byli takim poszukiwanym kontrahentem. Dzisiaj okazuje się, że są to niejednokrotnie ludzie także nieuczciwi. Są to także ludzie, którym zdarzają się różne nieszczęścia finansowe, zdarzają się choroby i w związku z tym płatność za wykonane czynności bądź za dostarczone towary jest opóźniona, a czasami w ogóle jej nie ma. Proszę Państwa, jak dochodzić tych należności? Otóż sprawa Unii Europejskiej, dwa tysiące czwarty rok, rozporządzenie Rady Europy, o którym będę jeszcze tu mówił dzisiaj, wynika, że wyroki wydawane na terenie któregokolwiek państwa Unii Europejskiej są uznawane przez wymiar sprawiedliwości innego państwa, także państwa Unii Europejskiej. Ale czy w tej sytuacji Państwo pytacie, czy my możemy wybrać sąd do rozstrzygnięcia tych kwestii, do wydania wyroku o należnych nam finansach, o należnych nam pieniądzach, prawda? Czy możemy? W którym państwie możemy ten, ten sąd wybrać? Czy w państwie polskim, czy też w państwie, na terenie którego ta czynność właśnie gospodarcza była wykonywana? Otóż, proszę Państwa, nie zawsze, powiedzmy sobie, będzie nasza sytuacja tutaj taka sama, bowiem dochodzenie roszczeń na terenie Danii, Niemiec, Francji, Włoch jest bardzo dla Polaka dużym utrudnieniem. Pomijam tutaj również kwestię kosztów, które z tym się będą wiązały, kwestie znajomości języka, procedur, jakie obowiązują w tymże państwie. Najkorzystniej byłoby taką sprawę rozstrzygać przed sądem polskim. Ale proszę Państwa, czy możemy tak postąpić, czy ten wybór będzie należał do nas? Otóż ja proponuję, aby w każdej sytuacji nawiązania takiego gospodarczego kontaktu, aby podpisać umowę z kontrahentem zagranicznym. I w takiej umowie, niezależnie od postanowień prawa unijnego, możecie Państwo z tym kontrahentem zdecydować, że sądem właściwym będzie sąd polski, czy sąd państwa siedziby waszej działalności gospodarczej. A jeżeli jeszcze Państwo piszecie, że będzie to, że powinien to być sąd polubowny, to wydaje mi się, że jest to najprostsza droga do później odzyskiwania należnych Wam pieniędzy. Bowiem w państwach Unii Europejskiej sądy polubowne cieszą się bardzo dużym uznaniem i każdy z kontrahentów przystanie na taką propozycję, bo jest to propozycja tańsza i szybsza. Otóż, proszę Państwa, przejdźmy teraz do prawa unijnego. Jak ono, jak to prawo rozstrzyga dochodzenie roszczeń przez właśnie kontrahentów zagranicznych. Otóż zasadą generalną jest, że pozywamy przed sąd państwa, gdzie znajduje się siedziba pozwanego. Czyli jeżeli wykonaliśmy czynność gospodarczą na rzecz Szweda mieszkającego w Malmö, to właściwym będzie sąd właśnie tego państwa usytuowany w Malmö. Są od tej zasady przewidziane wyjątki. Otóż można pozwać przed sąd innego państwa, gdy przewiduje to umowa lub roszczenia wynikające z umowy. Czyli to, o czym na wstępie tu Państwu mówiłem. Można pozwać wierzyciela, przepraszam, dłużnika przed sąd miejsca, gdzie zobowiązanie zostało wykonane. Czyli jest to następny wyjątek. Albo miało być wykonane to zobowiązanie. Proszę Państwa, ta, te zasady czy te wyjątki wynikają także jeszcze z prawa rzymskiego, gdzie właściwym sądem zawsze było miejsce wykonania czynności albo miejsce położenia danej rzeczy. Miejsce wykonania w tym przypadku mamy, bo czytałem, że przed sąd miejsca, gdzie zobowiązanie zostało wykonane. Co to jest to miejsce wykonania, prawda, w tym przypadku? W tym naszym przypadku, na przykład sprzedaży towarów, jest to miejsce w Unii Europejskiej, gdzie na mocy umowy towary zostały dostarczone lub powinny być dostarczone. W przypadku usług jest to miejsce w państwie Unii Europejskiej, gdzie na mocy umowy usługi były świadczone lub powinny być świadczone. Oznacza to, że polskie przedsiębiorstwa, dochodząc zapłaty za dostarczony towar, sprawę kieruje do sądu właściwego dla siedziby odbiorcy. Ale gdy sam zalega z płatnością za dostarczony towar, powinien być pozwany przez tegoż kontrahenta zagranicznego przez sąd usytuowany w Polsce. W sprawach alimentacyjnych natomiast do sądu miejsca zamieszkania zwykłego pobytu uprawnionego do alimentów, czyli pani Polka jest uprawniona do uzyskania alimentów od cudzoziemca mieszkającego w państwie Unii Europejskiej, właściwym sądem będzie sąd miejsca zamieszkania lub stałego pobytu właśnie tejże Polki. W sprawach sporów o filie lub oddziały przedsiębiorcy zagranicznego właściwym sądem jest miejsce lub siedziba w Polsce, czyli pozywamy tutaj, proszę Państwa, przez, przed polski sąd. W sprawach konsumenckich, takich codziennych, jest właściwym sądem będzie miejsce zamieszkania konsumenta lub kontrahenta. W sprawach pracowniczych to pracownik pozywa pracodawcę przed sąd swojego miejsca zamieszkania. Jeżeli Państwo byliście zatrudnieni w państwie Unii Europejskiej, to w przypadku, gdy powstały spory na tle tym pracowniczym płacowym, państwo, czyli ten polski pracownik, pozywa przez Pols- przed polski sąd. Natomiast w sprawach pracowniczych, gdy pracodawca pozywa pracownika, to pozywa go w miejscu także zamieszkania tego pracownika. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o prawa rzeczowe, takie jak prawa do nieruchomości, jak najem, jak dzierżawa, Po sądem właściwym jest miejsce położenia tej nieruchomości. W sprawach spółek jest miejsce siedziby tej spółki, tej osoby prawnej. W sprawach wpisów do rejestrów przewidzianych y, publicznych jest miejsce prowadzenia właśnie tych rejestrów. W sprawach rejestracji patentów, znaków towarowych i tak dalej są właściwe sądy tego państwa, które, do którego wystąpiliśmy o te prawa patentowe, prawda, wynalazcze i, bądź inne. Oczywiście po wydaniu takiego orzeczenia, niezależnie od jego nazwy, czy to będzie postanowienie, czy to będzie nakaz zapłaty przez sąd obcego państwa, państwo musicie zwrócić się do sądu o uznanie orzeczeń sądu zagranicznego. Oczywiście y, są tutaj pewne takie wyjątki, gdy mimo, że wyrok w sądzie zagranicznym już zapadł, nie może być on uznany przez organy egzekucyjne w Polsce, ale jest to jak gdyby odrębne zagadnienie. Także wykonywanie tych orzeczeń sądu zagranicznego są sądy właściwe powołane właśnie w rozporządzeniu Rady Unii Europejskiej numer czterdzieści cztery z dwa tysiące pierwszego roku. U nas są to sądy okręgowe, podobnie zresztą bywa także za granicą. Proszę Państwa, podsumowując to dzisiejsze moje wystąpienie, powiem tak, że spo-, sporządzajcie Państwo umowy z kontrahentem zagranicznym. Wpisujcie w tych umowy, umowach właściwość sądu w rozstrzyganiu sporów. I tak jak powiedziałem, najlepszym sposobem na załatwienie takiej sprawy są sądy polubowne. A Państwa zainteresowanych tym i innymi tematami odsyłam do strony internetowej w w w kropka małymi literami słaby przez e kropka p l. Dzisiaj dziękuję Państwu.